Przed nami zadanie, cześć, tak w ogóle, no właśnie, przed nami zadanie, w którym będziemy musieli się uporać z następującą tezą, z tym wyrażeniem x1 do czwartej plus x2 do czwartej. Na razie się nie przejmujmy, ile ta suma wynosi, tylko zacznijmy od kolorowania. <laughs> Zapomniałem pokolorować. O, zakładamy to na zielono, to co teza to będzie na taki kolor i dowodzik. Dowodzik poproszę. Dobrze, to tak. Zapisujemy wzór funkcji kwadratowej. Y to się równa 2 piąte x kwadrat minus 4x plus 5. Wiemy o tej funkcji, że ona ma dwa miejsca zerowe. To bardzo ważne ze względu na to, że będziemy mogli później skorzystać ze wzorów Vieta. Co tutaj możemy zrobić? Na pewno przyjmiemy sobie oznaczenia współczynników. To nam tutaj ułatwi zadanie, bo już nie będziemy musieli patrzeć na wzór, tylko popatrzymy na współczynniki. W zadaniu będą występowały wzory Vieta, więc warto policzyć sobie od razu, ile wynosi x1 plus x2. Ze wzoru pamiętamy minus b podzielić przez a, czyli jeśli we wzorze mamy przy literce b minus, to z tym minusem już mamy plus. 4 podzielić przez a, czyli przez 2 piąte. To się równa 4 razy 5 drugich. I tutaj, moi drodzy, co robimy? Dwójkę, czwórkę skracamy przez 2. 2 razy 5 to się równa 10. No i mamy. Następnie tutaj damy jeszcze przecinek, x1 razy x2 policzymy. To jest c przez a. C wynosi 5. Dzielimy 5 przez 2 piąte, co daje nam równo 5 razy 5 drugich, a to jest 25 drugich, czyli 12 i 5 dziesiątych. No dobra, i tak zostawmy. I teraz przechodzimy do tego wyrażenia, które widzimy w tezie po lewej stronie. Przepiszmy je, x1 do czwartej plus x2 do czwartej i musimy je zapisać w taki sposób, aby w tym wyrażeniu występowały wzory Vieta. My nie mamy na razie wzoru, no nie ma takiego działającego wzoru z czwartą potęgą, więc musimy sobie poradzić w ten sposób. Zobaczcie, ja to rozpiszę tak.
O, od tego bym zaczął. Rozbiłbym potęgi. I teraz wyobraźcie sobie, że o, tego wyrażenia nie ma, tego wyrażenia nie ma, tylko tutaj sobie stoi a kwadrat. O, zamiast tych wyrażeń mamy a, czyli a jest do kwadratu i b jest do kwadratu. Czy coś Wam to przypomina? Bo mi przypomina osobiście wzór skróconego mnożenia. Ale o tym, co będziemy robili dalej, pokażę już w przykładzie B. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do tego przykładu. I moi drodzy, jeśli chcecie zostać wspierającymi rozwój tego kanału, to jeszcze pod rozwiązaniem znajdziecie link w opisie, w którym jest cała instrukcja, jak takim wspierającym zostać.